Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Zdrowo rozumiana ochrona praw pracowniczych w dwudziestym pierwszym wieku to oczywiście pewien standard cywilizacyjny, ale to, co państwo, zwłaszcza tutaj ze strony lewicy, proponują i do czego nawołują, no to jest po prostu nic innego jak eurokomunizm. To jest po prostu realne urzeczywistnienie eurokomuny. No tak, dla was jest to optymistyczne, jak, jak, jak widzę, i dla was jest to, i dla was jest to po prostu wzór. Oczywiście jest to eurokomunizm taki za dwieście tysięcy na rok, państwo z zarządów partii Razem, to, to wiemy o tym już ze oświadczeń majątkowych. Natomiast ja mam pytanie do przedstawicieli rządu. Jest niestety rażąca nieskuteczność w zabieganiu o polskie interesy na forum Unii Europejskiej. Wiemy, że, jest to, że UniaEuropejska jest forum starcia tak naprawdę interesów narodowych. Niemcy prą do realizacji swoich interesów, jeśli chodzi o usługi transportowe, prą w przypadku Nord Streamu i w innych przypadkach. Skończmy wreszcie z tą frazeologią jakichś wspólnych interesów i zacznijmy mówić otwartym tekstem, o co toczy się gra w Brukseli, w Unii Europejskiej.
Dziękuję bardzo. I jeszcze.